BKS Aluprof, kapitan Małgorzata Lis. Choć z roku na rok BKS Aluprof osuwa się w ligowej tabeli na koniec sezonu, to jednak nikt nie ma do bialskich siatkarek pretensji, bo coraz trudniej zbudować zespół w większości z niedrogich zawodniczek, który mógłby konkurować z drużynami rywali opartymi na reprezentantkach Polski oraz takich państw jak chociażby Serbia czy Stany Zjednoczone. Czy kapitan drużyny Małgorzata Lis zgadza się, że piąte miejsce w Polsce w ubiegłym sezonie nie było szczytem sportowych marzeń, ale na pewno oddało ówczesną siłę BKS-u?
Myślę, że brakowało nam trochę szczęścia w poprzednim sezonie. Miałyśmy taki zespół młodych dziewczyn, tylko niektóre były bardziej doświadczone. I sezon był, myślę, takim sezonem ciężkim dla niektórych. Miałyśmy zespół na to piąte miejsce, myślę, i trochę brakowało do tego czwartego. Teraz mamy kolejny sezon i w tym sezonie staramy się, aby w tej czołówce się liczyć i jak na razie wszystko dobrze idzie w tym kierunku.
Beskidzki Klub Tenisowy Advantage, prezes dr Piotr Szczypka. Zadomowił się w Komorowickim Parku Rosta. Jego nazwa to jedno z najbardziej znanych tenisowych określeń. Informuje, że wygranie kolejnej piłki da zwycięstwo w gemie, w secie lub w meczu. W języku angielskim advantage to także korzyść, pożytek, zaleta, plus. Czy prezes klubu Piotr Szczypka może powiedzieć, że to wszystko ma w sobie tenisowy klub z Bielska-Białej?
No to już myślę, zadać trzeba było pytanie zawodnikom, rodzicom. My jako właściciele, prezesi tego klubu, no staramy się jak najbardziej pomagać naszym zawodnikom w ich karierze. Także wydaje mi się, że robimy to jak na razie nie najgorzej. Również należy zaznaczyć fakt, że nasz klub jest klubem, który ma 4 lata, a rywalizuje skutecznie z takimi tuzami jak Legia Warszawa czy Górnik Bytom, którzy no już około 70-80 lat historii.
Futsalowcy Rekord Sportowa Spółka Akcyjna, kapitan Piotr Szymura. Od dwóch brązów do złota droga niby niedaleka, ale tylko kierownictwo i zawodnicy Rekordu wiedzą, ile sił i środków trzeba włożyć, aby w końcu zdobyć mistrzostwo kraju. Po brązowych medalach w lidze zdobyli puchar i superpuchar Polski. Mistrzostwo kraju zdawało się być tylko naturalną konsekwencją ciągłego marszu w górę. Kapitan Piotr Szymura wie, że kolejnym etapem rozwoju klubu musi być lepsza gra w rozgrywkach europejskich.
Odnosząc się do pierwszej części, no to ta wyraźna przewaga uwidoczniła się dopiero w samej końcówce ligi, bo tak toczyliśmy równorzędny bój i chyba na 6 kolejek przed końcem na ten moment straciliśmy pozycję lidera. Natomiast na pewno tak, wygraliśmy ligę i to, że ta przewaga była wysoka, to fajnie, bo podkreślała, że ten tytuł był nieprzypadkowy. Natomiast rozgrywki europejskie, no to zupełnie inna sprawa. Muszę przyznać, że w piłce już prawie wszystko doświadczyłem, natomiast dla większości z nas, również dla mnie był to debiut na arenie europejskiej i te mecze rzeczywiście rządzą się swoimi prawami. Jest to inny kaliber, no w końcu gra się wyłącznie z mistrzami także innych lig. Stąd ta poprzeczka jest ustawiona bardzo wysoko. Każdy z tych zespołów jest przyzwyczajony do wygrywania, stąd o 3 punkty w każdym meczu było niezmiernie trudno. Myślę, że pokazaliśmy się mimo wszystko z niezłej strony, choć troszkę szczęścia zabrakło, żebyśmy znaleźli się już naprawdę bardzo wysoko.
Podbeskidzie Sportowa Spółka Akcyjna, kapitan Marek Sokołowski. W Podbeskidziu zdarzały się spotkania słabsze, ale o wiele rzadziej niż w poprzednich sezonach. W ubiegłym roku kibice w Bielsku-Białej oglądali mecze coraz lepsze piłkarsko i po których coraz częściej przybywało punktów. Ewidentnie zespół zaczął się rozwijać. Po letnich transferach pojawiły się w pewnych formacjach może nie kłopoty bogactwa, ale z pewnością spore nasycenie. Docenia to także kapitan drużyny Marek Sokołowski.
Jest to najlepszy zespół, jaki tu był w Bielsku i z tego się bardzo cieszymy, bo działacze tutaj, trenerzy stanęli na wysokości zadania. Naprawdę drużyna jest bardzo mocna i co widać w naszych poczynaniach. Początek był słabszy, dwa mecze przegraliśmy, ale później już było dużo lepiej i ten wynik, który osiągnęliśmy na koniec rundy, nas satysfakcjonuje.